Bądźmy cały czas gotowi na to, że jesteśmy na pojeździe, który nas może zajebać, zabić. I tu musisz być jak snajper, jak komandos, cały czas jak komandos. No wybierzecie broń, kurwa, największego kalibru. Nie ma trudniejszego pojazdu na świecie do jazdy w terenie. Nie ma. Potrzebuję się dowiedzieć od Was troszkę o Waszej historii quadowej.
I wiesz co, no to ja jeżdżę niecały rok, także dopiero zaczynam. Jeżdżę w Górach Świętokrzyskich. Troszeczkę jakichś podjazdów, zjazdów, ale to nie są jakieś tam powalające. Głównym, wydaje mi się, trudnością to są jakieś takie kolejny duże, nie?
Opowiadaj.
Start około tam dwa tysiące jedenaście, na początku tam szutry, lasy, łąki, pola. To zaczęły się jakieś małe wyprawy, no i teraz tam od trzech lat Polaris. Też już teraz bardziej wyprawówka niż przeprawówka. Tu bierzemy sakwy i jedziemy gdzieś na, na dwa trzy dni odpocząć.
Kamil, Kamil, Kamil.
Ja zdaję od około dziesięciu lat, od sześciu lat regularnie. Teren podobny, bo po Podhalu. I chyba jak zawsze dużo do dopracowania.
Krystian?
No ja troszkę krócej jak kolega, bo około pięciu lat. No, gdzieś tam startujemy sobie grupą te weekendy, czy po Podhalu cały czas walczymy, nie? Gorce nasze i tak dalej, i tak dalej.
Wiesz, Natura też byłeś, nie? Natura, Natura Park jest.
Bieszczady, no.
Oho, wymagający.
No, wymagający, ale też frajdy daje masę, nie?
No, no, no. No jak deszcz pójdzie, to uuu.
Taki Taki super fajny teren, taka piaskownica w górach. No ja tam byłem z trzydzieści razy na rajdach.
O!
Ostatnio miałem okazję być tak, można powiedzieć, na chillu prywatnie, pojeździć sobie, pobawić się. No i ten teren dopiero tak zobaczyłem, że on jest taki piękny, że on jest taki...
Za każdym razem coś nowego, nie?
Tak. Dobra, fajnie. Wiem coś, nie coś o was, wiem, że już jeździcie quadami, a to jest najważniejsze. Czyli nie ma tutaj takich ludzi, takich osób, które wczoraj kupiły quada albo dwa tygodnie kupi-, temu kupiły quada. To nie znaczy, że już jesteśmy wszyscy na jakimś high level, ale zaczniemy powolutku to spinać i składać w całość. Przejedziemy kilometrów dużo, intensywność przejazdu przez jakieś przeszkody będzie tak wielka, że będziecie no, męczyć się, męczyć, męczyć.
W razie W na stacji niedaleko.
Ja kawy dzisiaj nie piłem z rana, więc myślę, że nasz filmowiec na dziesiątą załatwi nam kawkę. Co wy?
Brawo!
Brawo, czarną bez cukru poproszę. <laughs>
Panie operatorze, panie operatorze.
Kawa z mlekiem, dwie łyżki cukru.
Ja poproszę kawę z mlekiem, trzy łyżeczki cukru. Masz to na wideo, więc możesz cofnąć w razie W przy ladzie.
Daj do tyłu, no. Fajnie. Krystian bardzo dobrze zrobił. Ja spierdoliłem totalnie, ja. Bo nie powinniśmy jechać w bandę. Nie powinniśmy robić tak jak ja, że wjeżdżamy w bandę. Ja zły kąt natarcia zrobiłem, bo bałem się, że tam jest głęboka koleina i jakoś tak przyczarowałem, a w sumie myśląc o was, że wy za chwilę w to samo pojedziecie. Także ja zrobiłem źle, Krystian zrobił perfekt, ty słabiutko, tak jak i ja, ty zrobiłeś fajnie, płynnie i Kamil elegancko, ok? Generalnie tak, jazda ma być zawsze płynna i okej, takie dodawanie do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu to słabe, słabe, nie, nie ma punktów za to, dodatnich, ok? Tak ustalmy, więc wszystko starajmy się robić na raz. To jest dobry rider. Jesteś na zawodach, jakbyś tak cały czas tam i z powrotem, to by wszyscy raz, że trąbili na ciebie, dwa, to wszyscy cię wyprzedzali, nie? Więc ten ślad trzeba tak już obrać, żeby on był skuteczny, że jadę dalej. Oczywiście można to skrócić, ściąć, choć jak, nie? Natomiast y, myślcie o tym cały czas, że jak nawet jesteśmy między drzewami, to tak kombinujcie, żeby ten autobus też tam przejechał. Wiesz, o co chodzi, nie? Żeby to było płynne. Fajnie. Ja dzisiaj będę chciał zobaczyć wasze wszystkie złe nawyki. Każdy jeździ sobie po swojemu, nikt nie patrzy jeden na drugiego, że ten lepszy, ten gorszy, ten ma fajny kask, ten ma taki kask. Wyrzućcie to wszystko do śmieci. Jesteście sami, przyjechaliście tu dla siebie, dla swojej wiedzy, bo wrócicie do domu i też będziecie sami. Nie będzie tych kolegów, nie będzie, nie będzie mnie, będziecie sami. Więc jesteście tu dla siebie, patrzcie na siebie. Ja wam wyłapię wszystkie wasze jakieś takie historie, które według mnie nie działają i będziemy nad nimi pracować, bo przede wszystkim musimy te nawyki szybciutko wyjąć na stół, pogadać o nich, zaimplementować nowe i do końca dzisiejszego dnia już y, trzymać się tego. A zobaczycie, że na prostych elementach będziecie się ro-, będziecie rozkładać ręce. Nie? Teraz rano, a wieczorem już nie.
Cały czas wstajesz. Ja ci tylko mówię i będę ci za każdym razem mówił, ok?
No lekko się uniosłem, ale to...
Po co to? A po co to? Siedź se komfortowo, cyk, obczajaj wszystko, czujesz, nogami reagujesz, jesteś w stanie se quada dokleić, docisnąć, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, dupa tu. I jak dasz radę, bo to ja wiem, że to jest pozycja taka, to cofnij się ciut do tyłu dupą. Żebyś miał tą pozycję taką, taką, że jakbym cię zaczął bić, ok?
Do manewru, do manewru, do manewru.
Jakbym cię kung fu teraz z tobą robił, żebyś ty umiał się obronić, a musisz mieć luz totalny tutaj, nie?
Balansu nie ma.
Jakbyś leciał spadochronem, nie? Co by nie było, to ty musisz się obrócić, bo masz taką pozycję trochę spiętą, nie? Niepotrzebnie w ogóle. Tak się nauczyłeś, nikt ci tego nigdy nie powiedział, więc ja ci teraz mówię, żebyś miał luz. Nie ma potrzeby też na pewno ściskania kolanami quada, nie. Więcej luzu tutaj, bo ty go nie utrzymasz. Motor trzeba trzymać czasami, ale to już jest inna historia. Tu jesteśmy na quadzie, więc luźna, fajna pozycja i też nogi tak trochę szerzej, jak najszerzej i do przodu. Żeby te nogi były takie swobodne, a nie, że je trzymasz tak sobie, wiesz, siedzisz tak jak na, na, na krzesełku, nie? Radzicie sobie, potraficie przetrwać, każdy jedzie sobie po swojemu w swoim stylu, ten tak, ten szybko, ten wolno, ten tak, ten pewnie, ten na stojąco. Macie doświadczenie, widzę już w kładowaniu i to cenię bardzo, bo już jesteście w głowie nauczeni tym pojazdem jeździć. Nie musimy od zera zaczynać, że ktoś przesiada się z Land Rovera na quada albo z motocykla szosowego na quada i myśli, że będzie tutaj robił robotę od razu. Nie będzie robił roboty, on musi dużo, dużo pracy wykonać. Wy już tą pracę macie za sobą. Szybkie tipy po kolei na każdego. Raz, dwa, trzy. Bardzo dużo wstajecie na quadzie. Ty to jedziesz non-stop na stojąco, a ty połowę drogi jedziesz na stojąco. Generalnie w każdej sytuacji, w której się czujesz niekomfortowo, podnosisz się do góry. Słabo widzisz, albo quad nie jedzie, albo coś, ty od razu gdzieś się dźwigasz. To jest wasz nawyk, który powolutku będziemy sobie tam cyk, cyk, cyk.
Takie, nie wiem, wstając jest bezpieczniej, ale to niekoniecznie.
No i teraz powiedz mi ty ze swojej perspektywy, dlaczego uważasz, że jest bezpieczniej?
Wydaje mi się, że więcej widzisz, kontrolujesz bardziej wszystko.
Co tobą kierowało?
No takie, wiesz, amatorskie spojrzenie.
Ja mogę powiedzieć, w książce wyczytałem i spróbowałem zmienić nawyk siedzenia na nawyk stania. Rozumiem, że teraz odkręcamy.
W tej książce takiej, co była taka książka, jak jeździć.
A jakoś taką dostałem, jak jeździć quadem, taką kiedyś wąską, jak kupiłem.
Jak jeździć quadem. No, było takie coś wydane. To jest książka sprzed, sprzed siedemnastu lat. Myślę, że świat się zmienił, a przede wszystkim technika i to, co my dzisiaj robimy na quadach, a to, co jest w tej książce napisane, to jest, to są trzy inne światy, dwa inne światy kompletnie. Dlatego ja bym nie patrzył. Tam dużo jest fajnych rzeczy napisane, bo przerobiłem ją, Natomiast to już nie na te czasy, nie, nie na te pojazdy, nie na to, co my dzisiaj robimy quadami. piętnaście lat temu quad służył na, na przejechanie przez rów, wyjechanie na połoninę, zjechanie do lasu i wyjechanie z powrotem z lasu, nie? A dzisiaj my się tym bawimy tak jak w ogóle małe dzieci, tak? Cuda robimy tymi quadami, dlatego dzisiejszy jakby pomysł na kładowanie według mnie jest troszkę inny i musi wszystko zmierzać do jednego celu. Ja wam tylko jedną rzecz powiem, dlaczego siedzieć. Przede wszystkim dlatego, że jak coś nie pyknie na quadzie, to z pozycji siedzącej masz dużo lepszą pozycję do ratowania się, z pozycji stojącej nie masz żadnej pozycji do ratowania się, ewentualnie ucieczka. Ale też ta ucieczka z pozycji stojącej z prostych nóg jest dużo trudniejsza niż zgiętych nóg. I to jest coś, co determinuje dla mnie, że zawsze będę mówił, że lepiej siedzieć. Może jeszcze inaczej, większość czasu siedzieć. Można sobie czasami wstać, a już na pewno trzeba pracować na tym quadzie, podnosić tą środek ciężkości, prawa, lewa strona. Natomiast ta baza i ten fundament i ta pozycja dobra, to według mnie jest pozycja siedząca i to jest pozycja siedząca. Natomiast
Mogę, mogę? Mi się zawsze wydawało, że tu najbardziej chodzi o środek ciężkości, nie? Bo jak stoisz, no to automatycznie wyżej środek ciężkości i
tak. No, ja wam wyszedłem od czegoś, co według mnie jest dla was fundamentalne. Bezpieczeństwo wasze, waszych rodzin i waszych dzieciaków. I dlatego nie stoję na quadzie, bo robię taką dźwignię potężną, że jak coś nie pyknie, to jest zero-jedynkowo. Ty ciągniesz kierownicę, quada nakładasz na siebie, nie masz opcji ucieczki żadnej. Siedząc jest dużo większe tutaj jakby yy, opóźnienie do tego, zanim coś się wydarzy, a dwa, to zawsze z tej pozycji jesteś w stanie, naturalna pozycja ludzka, tak? Do, do, do startu, do ucieczki, do czegokolwiek. Z tej pozycji jesteś w stanie zawsze wyskoczyć z tego quada, zostawić go, odepchnąć się, a z pozycji stojącej na prostych nogach naprawdę niewiele jesteś w stanie zrobić.